Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Marietta Makeup Studio. Dziś przygotowałam dla Was odcinek, który będzie dotyczył tego, w jaki sposób prawidłowo nakładać sobie podkłady mineralne, natomiast poruszę też wszystkie najczęściej pojawiające się błędy. Jeżeli interesuje Was ta tematyka, to zapraszam do oglądania. Na wstępie dodam, że ja bardzo wysoko cenię sobie podkłady mineralne już od wielu lat, natomiast nie zawsze tak było, ponieważ pamiętam, kiedy pierwszy raz nałożyłam sobie na twarz podkład mineralny i okazało się to jedną wielką klapą, ponieważ, uwaga, nie zrobiłam próby generalnej. No i miałam cały dzień mega rozszerzone pory, podkreślone wszystkie nierówności na skórze, a co więcej pojawiły się plamy na mojej twarzy, bo wtedy jeszcze nie wiedziałam, w jaki sposób te kosmetyki nakładać. Jeżeli nałożymy je w prawidłowy sposób i będziemy ich używać codziennie, to będziemy się cieszyć pięknym i szybkim przede wszystkim makijażem, a dodatkowo stan naszej skóry nie będzie się pogarszał. Dzieje się tak dlatego, że minerały mają dobroczynny wpływ na naszą skórę. Jeżeli mamy podkład, który będzie miał dobry skład mineralny, to on nie będzie nas zapychał. Tutaj jedyne, na co muszę Was wyczulić, to jest zawartość talku, który z jednej strony może naszą skórę matowić, ale w dalszej perspektywie czasu minerały z zawartością tego składnika mają jak najbardziej prawo nas przesuszać, więc polecam zastanowić się nad wyborem konkretnego podkładu mineralnego, ponieważ no niestety jedne mają prawo przesuszać, inne będą działały bardzo dobrze. Również chcę Was wyczulić na problemy, które mogą się pojawić w trakcie aplikacji podkładów tego typu, z racji tego, że one nie są najprostsze w używaniu, nie są zbyt intuicyjne i po prostu są specyficzne, więc trzeba wiedzieć, jak sobie z nimi poradzić. Chcę, abyście tych błędów uniknęli, dlatego też dziś przedstawię Wam zarówno to, jak nakładać to wszystko w prawidłowy sposób oraz omówię również najgorsze błędy, na które chciałabym Was wyczulić. Na tej stronie twarzy zaprezentuję Wam rzeczy, które mogą Wam utrudnić Waszą współpracę z minerałami. Mam tutaj już nałożony bardzo tłusty krem i teraz nałożę jeszcze dodatkowo olejkową tłustą bazę. Pamiętajcie o tym, że jeżeli stosujecie podkłady w kamieniu, czy też sypkie, które są po prostu produktami suchymi, to zastosowanie tak tłustego, olejkowego, olejkowej podstawy może po prostu ten makijaż rozpuszczać, mogą się pojawiać później plamy na Waszej twarzy, więc lepiej wybrać coś o wiele lżejszego. Następnym błędem, jeśli chodzi o nakładanie sobie podkładów mineralnych, jest nałożenie podkładu płynnego pod spód. Pamiętajcie o tym, że jeżeli nakładacie podkład mineralny, to nawet jeżeli on będzie miał postać taką w kamieniu, to jest to nadal podkład. Więc jeżeli nałożycie jeden na drugi, to możecie uzyskać efekt niesamowitej ciężkości i rozszerzenia dodatkowego swoich porów.
Oczywiście nie oznacza to tego, że zupełnie nic nie mamy pod podkład mineralny używać, natomiast pamiętajcie, żeby nie nakładać po prostu jednego podkładu na drugi. Po tak nieprawidłowym przygotowaniu swojej skóry pod aplikację podkładów mineralnych przejdę do kolejnych błędów, czyli przede wszystkim postrzeganie podkładu mineralnego jako pudru. Nałożę go teraz dużym, puchatym pędzlem na całą swoją twarz i zrobię to w taki sposób. Zobaczcie, ile produktu mi tutaj ucieka, on po prostu wszędzie wędruje i będę nakładać go na twarz. Z racji tego, że chcę uzyskać większe krycie, no to dokładam, dokładam. Nie dość, że marnuję produkt, to na twarzy pojawia się jedna wielka maska. Tak mniej więcej wygląda to z bliska. Taka forma aplikacji powoduje po pierwsze brak trwałości ze względu na nałożenie zbyt ciężkiej podstawy makijażu, jakim była oleista baza plus tłusty krem. Drugą sprawą będzie to, że skóra będzie wyglądać ciężko, jeżeli nałożymy podkład mineralny na podkład zwykły, dlatego że dwie warstwy kryjące jedna na drugą nie będą dobrze funkcjonowały, będą podkreślać w naszej twarzy wszystko co najgorsze, a dodatkowo przez aplikację właśnie zbyt dużym pędzlem i pruszenie kosmetyku bardzo szybko go zużyjemy, nawet jeżeli to będzie najbardziej wydajny podkład na rynku. Teraz pokażę Wam swoje sposoby na to, aby podkład mineralny był trwały i wyglądał dobrze przez cały dzień bez uczucia ciężkości czy też przesuszenia skóry. Oczywiście możemy nałożyć sobie pod podkład tego typu krem nawilżający, natomiast mega istotne jest to, aby jego konsystencja była lekka i nieobciążająca dla naszej skóry. Punkt numer dwa. Jak najbardziej baza pod makijaż spowoduje większy poślizg tego suchego produktu, dzięki czemu podkład będzie po prostu wyglądał lepiej. Jeżeli macie z kolei większe przebarwienia na Waszej skórze, czy też niedoskonałości, to oczywiście możecie również nałożyć klasyczny podkład w płynie, natomiast mega istotne jest to, aby jego konsystencja była super lekka i żeby podkład tego rodzaju był raczej taką wodą koloryzującą niż podkładem sensu stricte. Tak jak wspomniałam wcześniej, chcę, aby ten makijaż był szybki, dlatego też użyję delikatnego kremu B B, który dodatkowo ma ochronę przeciwsłoneczną, będzie nawilżał skórę, będzie działał jednocześnie jako baza i bardzo lekko wyrówna koloryt mojej skóry, dzięki czemu super przygotuje mi cerę pod nałożenie produktu suchego. Oczywiście, jeśli Wasza cera jest w dobrej kondycji i nie macie przebarwień posłonecznych czy też potrądzikowych, tak jak ja, to wystarczy Wam w zupełności dobry, ale jednocześnie lekki krem nawilżający, ponieważ on z jednej strony nawilży Waszą skórę i da jej odpowiedni poślizg, dzięki czemu o wiele łatwiej podkład mineralny przyklei się do Waszej twarzy.
Ponieważ ja borykam się z niedoskonałościami, to nałożę klasyczny i mocno kryjący podkład, natomiast nie będę go nakładać na całą swoją twarz, a wyłącznie na niedoskonałości i przebarwienia. Dodatkowo tutaj mam też taką formułę, która z powodzeniem sprawdzi się pod oko i nie będzie obciążać tutaj mojej skóry. Dlatego też nałożę ten produkt, ale wyłącznie punktowo. Oczywiście możecie w tym celu zastosować kryjący korektor zamiast podkładu, natomiast pamiętajcie, że jeżeli macie w planach nałożyć go również pod oko, to aby był to produkt, który nie obciąży Waszej skóry pod okiem. Teraz dopiero nałożę podkład mineralny w kamieniu i zaznaczam, że ja raczej jestem zwolenniczką prasowanych podkładów mineralnych, dlatego że te ucierane klasyczne minerały zazwyczaj mają w swoim składzie talk, który niestety potrafi mocno przesuszać naszą skórę i wydaje mi się, że forma aplikacji tego rodzaju jest o wiele prostsza i bardziej intuicyjna. Po takim przygotowaniu skóry nie będę potrzebowała zbyt dużej ilości podkładu mineralnego, dlatego też nałożę go wszędzie, ale w niewielkich ilościach i zazwyczaj do tej czynności na swój użytek prywatny wykorzystuję pędzelek typu kabuki, czyli o wiele mniejszy niż ten, który pokazywałam wcześniej, bardziej zbity, którym będę wprasowywać ten podkład w twarz. Natomiast nie pokażę Wam dzisiaj na przykładzie tego pędzelka mojego zastosowania podkładu mineralnego, dlatego że on jest dosyć drogi i ciężko dostępny, tylko użyję czegoś tańszego, będzie to pędzel Hulu P dwa. I zobaczcie, tutaj przede wszystkim kluczowe jest to, w jaki sposób my wyciągamy produkt z opakowania. Absolutnie nie pruszymy, tak jak pokazywałam Wam wcześniej, tylko delikatnie sobie dotykamy tym pędzlem i jakby chcemy zedrzeć, delikatnie jakby utrzeć ten podkład, żeby nam tutaj fajnie trafił do pędzla. I niewielkimi ilościami, bardzo delikatnymi ruchami sobie po prostu ten podkład dokładam. Zobaczcie, to są takie ruchy muskające, bardzo delikatne. Raczej koncentruję się na tym, aby tego produktu sobie dołożyć, a nie żeby od razu nałożyć tutaj dużą ilość. Jeżeli na Waszej twarzy występują miejsca o bardziej rozszerzonych porach, to tam absolutnie nie nakładajcie zbyt dużo ilości podkładu mineralnego, dlatego że on ma prawo te pory po prostu podkreślić, tylko po prostu ja raczej tam buduję sobie krycie tymi produktami płynnymi, dlatego też je wcześniej pokazywałam. Tak prezentuje się skończony efekt. Nie wiem, na ile będzie on widoczny w kamerze, dlatego też, że światła lamp, przy których nagrywam, wybaczają bardzo dużo, jeśli chodzi o jakość podkładu. Natomiast z tego, co obserwuję tutaj z bliska, to z tej strony twarzy czuję się dosyć ciężko, widzę ten makijaż wszędzie. Dodatkowo miejsca, które mają rozszerzone pory, widzę, jakby ten podkład mineralny tutaj dosłownie wszedł i się zagnieździł. Mam wrażenie, że wszystkie moje zmarszczki są tutaj podkreślone i nie wygląda to zbyt korzystnie.
Natomiast muszę przyznać, że jeżeli chodzi o ten podkład, to on i tak wygląda bardzo dobrze, dlatego że wcześniej miałam porównanie na przykład też z kosmetykami mineralnymi Annabelle Minerals z podkładami. One były bardzo suche i wiem, że mogłoby to wyglądać o wiele gorzej. Natomiast tutaj mam podkład bardzo wysokiej jakości, a on i tak wygląda tragicznie, jeżeli nie jest on nałożony w prawidłowy sposób. Dla porównania druga strona mojej twarzy na żywo wygląda o wiele lepiej. Wszystko jest tutaj ładnie pozakrywane, ale jednocześnie nie ma tego efektu tapety, efektu sztuczności. Nie są podkreślone ani rozszerzone pory, ani zmarszczki, a dodatkowo czuję, że ten makijaż po prostu będzie trzymał się dłużej, ponieważ tutaj też tak jak dotknę skóry, to mam wrażenie, że już od razu się robi takie po prostu nieestetyczne ciastko. Zaraz Wam zrobię zbliżenie. A tutaj jest po prostu jakby, jeżeli nawet pocieracie swoją skórę, to jakby się ten produkt ściera, ale nie robi się takie po prostu nieestetyczne ciacho. Jeszcze taka wskazówka na sam koniec. Jeżeli używacie podkładów mineralnych i bezpośrednio po aplikacji czujecie uczucie ciężkości i takiej przypudrowanej za mocno twarzy, to warto zaopatrzyć się w hydrolat albo taką mgiełkę, którą możecie sobie psiknąć na całą twarz, dzięki czemu Wasz makijaż będzie od razu wyglądał bardziej świeżo i lekko. Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Chciałabym tylko zaznaczyć, że nie polecam podkładów mineralnych dla osób z mocno przesuszoną skórą, dla osób dojrzałych z mocno rozszerzonymi porami, w ogóle dla osób, które cierpią na problem mocno rozszerzonych porów, a dodatkowo też dla skór bardzo mocno tłustych. Natomiast polecam dla wszystkich skór podrażnionych z występowaniem alergii, dla wszystkich cer z rozszerzonymi naczynkami, kiedy wasza skóra wymaga takiego po prostu przytulenia bez, przez kosmetyki, ponieważ je się też o wiele łatwiej zmywa z twarzy, one są bardziej przyjazne dla naszej cery, także pamiętajcie, że minerały, jeżeli są oczywiście dobre, niewysuszające, to jest to połączenie pielęgnacji oraz makijażu, które powoduje, że nasza skóra z każdym dniem wygląda coraz lepiej. Z mojej strony to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie. Hej!